Od wieków Polska jest krajem głęboko zakorzenionym w wierze katolickiej. Historia tego narodu przepełniona jest niezwykłymi wydarzeniami duchowymi, które wzmacniały wiarę i jedność Polaków. Od cudownych objawień w Gietrzwałdzie po liczne pielgrzymki do Częstochowy, Polska zawsze była miejscem, gdzie niebo spotyka się z ziemią. Współczesne objawienia, takie jak te przekazywane przez Luz de Maria, przypominają o tym, że Bóg wciąż przemawia do ludzi. Przez wybranych wizjonerów Matka Boża kieruje przesłania pełne miłości, ale także ostrzeżeń. Czy Polska jest gotowa przyjąć kolejne duchowe wezwanie? Objawienia zawsze miały na celu przebudzenie sumień i zachętę do nawrócenia. W historii Polski nie brakowało momentów, gdy ludzie zwracali się do Boga w chwilach kryzysu. To duchowe przebudzenie może być kluczem do przetrwania w trudnych czasach. Czy to możliwe, że Polska ponownie stanie się światłem dla całej Europy, wskazując drogę powrotu do Boga? Odpowiedzi na to pytanie mogą kryć się w przesłaniach, które dziś otrzymujemy. Luz de Maria de Bonilla to mistyczka i wizjonerka z Kostaryki, która od lat otrzymuje przesłania od Jezusa Chrystusa i Matki Bożej. Jej objawienia poruszają serca wiernych na całym świecie, a ich treść nierzadko budzi niepokój, ale i nadzieję. Proroctwa przekazywane przez Luz de Maria dotyczą zarówno duchowej kondycji ludzkości, jak i nadchodzących wydarzeń globalnych. Czy Polacy powinni zwrócić szczególną uwagę na te ostrzeżenia? W końcu historia nauczyła nas, jak ważne jest słuchanie głosu z nieba. Jej przesłania niosą wezwanie do modlitwy, pokuty i nawrócenia. W obecnych czasach, gdy świat pogrąża się w chaosie, takie słowa stają się jeszcze bardziej aktualne. Polska jako naród o głębokiej wierze może być szczególnie wrażliwa na te duchowe wezwania. Czy Luz de Maria jest kolejnym głosem, który ma przypomnieć światu o Bożej miłości i sprawiedliwości? A może jej przesłania są kluczem do przetrwania duchowej burzy, która nadchodzi? Historia Polski obfituje w liczne objawienia Matki Bożej. Najbardziej znane miały miejsce w Gietrzwałdzie w 1877 roku, gdzie Maryja przemówiła do dwóch dziewczynek w języku polskim, dając nadzieję narodowi zniewolonemu przez zaborców. Nie można zapomnieć również o Jasnej Górze i cudownym obrazie Matki Bożej Częstochowskiej, który przez wieki był symbolem opieki nad Polską. To właśnie Maryja była obrończynią narodu podczas najtrudniejszych momentów historii. Czy współczesne objawienia są kontynuacją tego, co Maryja rozpoczęła w Polsce wieki temu? Może to kolejne przypomnienie o potrzebie modlitwy i oddania się Bogu.
Matka Boża zawsze wybierała odpowiedni czas i miejsce, aby przekazać swoje przesłanie. Czy teraz znów nadszedł ten moment? Przesłania Matki Bożej często zawierają ostrzeżenia przed nadchodzącymi wydarzeniami. Luz de Maria przekazuje wizje dotyczące kataklizmów, wojen i kryzysów duchowych. Czy Polska powinna przygotować się na trudne czasy? Nie chodzi tu o strach, ale o duchową gotowość. Historia pokazuje, że modlitwa i pokuta mogą odwrócić losy narodów. Polska już nieraz była świadkiem cudów, które zmieniły bieg historii. Czy te ostrzeżenia są szansą na przemianę serc? Może to ostatnie wezwanie do nawrócenia przed czasami próby. Każde objawienie to dar, który niesie ze sobą odpowiedzialność. Jak odpowiemy na to wezwanie? Wielu wiernych na całym świecie zauważa znaki, które mogą być zapowiedzią nadchodzących wydarzeń. Zjawiska na niebie, dziwne odgłosy i niezwykłe zjawiska przyrody. Wszystko to budzi pytania. Matka Boża wielokrotnie mówiła o znakach, które poprzedzą wielkie zmiany. Czy Polska dostrzega te znaki? Czy potrafimy je odczytać? Objawienia Luz de Maria są pełne symboliki, która może być kluczem do zrozumienia Bożych planów. Każde przesłanie to nie tylko ostrzeżenie, ale także wskazówka, jak się przygotować. Czy jesteśmy gotowi otworzyć serca na te znaki i przyjąć przesłanie płynące z nieba? Historia Polski to opowieść o niezłomnej wierze, która pozwalała przetrwać najtrudniejsze chwile. Podczas rozbiorów, okupacji i wojen Polacy zawsze znajdowali siłę w modlitwie i zaufaniu Bogu. To duchowe dziedzictwo jest głęboko zakorzenione w sercach narodu. Dziś, w obliczu globalnych kryzysów, ta wiara ponownie staje się kluczowa. Objawienia Matki Bożej skierowane do Luz de Maria przypominają o konieczności powrotu do Boga. Polska, jako kraj o bogatej tradycji religijnej, może być przykładem dla innych narodów. Czy Polacy potrafią odnaleźć w sobie tę samą siłę ducha, która kiedyś pozwoliła im przetrwać najcięższe próby? Wiara, modlitwa i pokuta mogą stać się tarczą chroniącą przed nadchodzącymi zagrożeniami. To wezwanie do odnowienia duchowego życia i jedności jako narodu. Tylko wtedy Polska będzie mogła stawić czoła próbom, które mogą nadejść. Jasna Góra w Częstochowie to serce duchowe Polski. Obraz Matki Bożej Częstochowskiej, zwany Czarną Madonną, Od wieków jest symbolem ochrony i nadziei dla narodu. W chwilach zagrożenia to właśnie tam Polacy szukali pocieszenia i wsparcia. Czy współczesne objawienia mogą nawiązywać do tej duchowej twierdzy? Być może Jasna Góra ponownie stanie się miejscem, gdzie Maryja skieruje swoje przesłanie do świata. Matka Boża zawsze była obecna w kluczowych momentach historii Polski. Jej opieka nad narodem była widoczna w wielu cudach i zwycięstwach. Czy teraz ponownie przemówi, aby ostrzec i przygotować Polskę na nadchodzące wydarzenia? To miejsce modlitwy może stać się centrum duchowej walki i odnowy, prowadząc naród ku Bożemu światłu. Objawienia i proroctwa często wydają się odległe od codziennego życia. Jednak historia pokazuje, że to, co nadprzyrodzone, często wpływa na bieg wydarzeń. Czy współczesne przesłania Maryi są ostrzeżeniem, którego nie możemy zignorować? Wielu ludzi stara się racjonalizować duchowe przesłania, ale czy nie powinniśmy ich traktować poważnie? Proroctwa Luz de Maria łączą się z realnymi zagrożeniami, które już dziś dotykają świat. Czy Polacy potrafią dostrzec powiązania między objawieniami a rzeczywistością? Może właśnie teraz nadszedł czas, aby połączyć duchową refleksję z konkretnymi działaniami. Objawienia nie są tylko ostrzeżeniem, ale także drogowskazem, jak przygotować się na przyszłość. Choć wojny i konflikty są widoczne, to największa walka toczy się na poziomie duchowym. Przesłania Maryi często ostrzegają przed siłami zła, które starają się zniszczyć wiarę i moralność. Polska, jako kraj wierzący, może być celem tej duchowej walki. Każdy człowiek bierze udział w tej niewidzialnej bitwie. Modlitwa, post i sakramenty to broń, którą możemy wykorzystać przeciwko złu. Matka Boża wzywa do duchowego przebudzenia i przygotowania się na nadchodzące próby. Czy Polacy są gotowi stanąć do tej walki? To nie jest walka fizyczna, ale duchowa, która wymaga siły serca i niezachwianej wiary. Zwycięstwo jest możliwe tylko wtedy, gdy naród zjednoczy się w modlitwie i całkowitym zaufaniu Bogu. Objawienia Matki Bożej niosą jednoznaczne przesłanie: czas na pokutę i nawrócenie. To nie jest groźba, ale akt miłości, który ma nas uchronić przed konsekwencjami naszych działań. Polska, jako naród wierzący, ma szczególną misję w tym duchowym odrodzeniu. Historia pokazuje, że modlitwa i pokuta mogą odwrócić losy narodów. Czy Polacy są gotowi podjąć to wezwanie?
To czas, aby powrócić do Bożych przykazań i odnowić swoje życie duchowe. Maryja wzywa do nawrócenia nie tylko jednostki, ale całe społeczeństwa. To zbiorowa odpowiedzialność, którą musimy podjąć jako naród. Tylko poprzez szczere nawrócenie i pokutę możemy uniknąć duchowej katastrofy i odnaleźć drogę do zbawienia. Polskie społeczeństwo, głęboko zakorzenione w tradycji katolickiej, od wieków reagowało na proroctwa i objawienia z powagą i refleksją. Każde przesłanie z nieba było traktowane jako wezwanie do zmiany życia i umocnienia wiary. Dziś, w dobie globalizacji i szybkich zmian społecznych, proroctwa Luz de Maria mogą mieć szczególne znaczenie dla Polaków. W świecie pełnym chaosu i niepewności to właśnie duchowość może być oparciem. Czy społeczeństwo polskie jest gotowe odpowiedzieć na wezwanie do pokuty i nawrócenia? W przeszłości naród potrafił zjednoczyć się w modlitwie, co przynosiło owoce w postaci nadziei i pokoju. Proroctwa mogą stać się impulsem do duchowego przebudzenia, prowadząc społeczeństwo ku większej solidarności i zaufaniu Bogu. Watykan od wieków jest strażnikiem tajemnic Kościoła, w tym również proroctw i objawień. Istnieją przekazy, które nie zostały jeszcze ujawnione światu, wzbudzając ciekawość i niepokój wiernych. Czy przesłania Luz de Maria są powiązane z tajemnicami skrywanymi przez Watykan? Niektórzy twierdzą, że współczesne objawienia mogą uzupełniać lub wyjaśniać nieujawnione proroctwa. Kościół z ostrożnością podchodzi do objawień prywatnych, ale historia pokazuje, że wiele z nich miało ogromne znaczenie duchowe. Polska, jako kraj wierny nauce Kościoła, może być miejscem, gdzie te tajemnice nabiorą nowego znaczenia. Czy nadejdzie czas, gdy Watykan zdecyduje się ujawnić ukryte przesłania, które mogą zmienić losy ludzkości? W ostatnich latach świat doświadcza coraz więcej katastrof naturalnych, trzęsień ziemi, powodzi, pożarów. Czy są one wynikiem zmian klimatycznych, czy może stanowią ostrzeżenia od Boga? Matka Boża wielokrotnie przestrzegała, że ludzkość odwracająca się od Boga może doświadczyć bolesnych konsekwencji. Przesłania Luz de Maria wskazują, że niektóre z tych wydarzeń mogą być sygnałem do nawrócenia. Czy Polska, obserwując światowe katastrofy, potrafi dostrzec w nich duchowy wymiar. Być może te znaki są wezwaniem do refleksji nad naszymi działaniami wobec Boga i bliźnich. Każde wydarzenie może być interpretowane na różne sposoby, ale jedno jest pewne. Musimy być gotowi duchowo na każdą próbę. Przesłania Matki Bożej wyraźnie wskazują, że najważniejszym przygotowaniem jest przemiana serca. Modlitwa, post, uczestnictwo w sakramentach to filary, na których powinniśmy oprzeć nasze życie. Każdy człowiek może zacząć od codziennej modlitwy różańcowej i pojednania z Bogiem przez spowiedź. To proste, ale potężne narzędzia, które chronią duszę przed duchowym zagubieniem. Warto również wzmacniać wspólnoty modlitewne, bo siła wspólnej modlitwy może przynieść wielkie łaski. Polska wielokrotnie pokazywała, że potrafi się jednoczyć w modlitwie, co przynosiło niezwykłe owoce. Duchowe przygotowanie to także otwartość na Bożą wolę i gotowość do przyjęcia Jego planów, nawet jeśli są trudne do zrozumienia. Pomimo ostrzeżeń, przesłania Matki Bożej niosą ogromną nadzieję. Maryja zawsze podkreśla, że nawet w najciemniejszych czasach Bóg oferuje miłosierdzie i przebaczenie dla tych, którzy się nawrócą. Polska, jako kraj zawierzony Maryi, ma szczególne miejsce w jej planach. Historia pokazuje, że opieka Matki Bożej nad tym narodem była niezachwiana. Czy teraz również Polska stanie się przykładem wiary i ufności dla innych narodów? Nawrócenie i modlitwa mogą odmienić losy całego świata. To wezwanie do głębokiego zaufania Bogu i oddania się Jego Matce. Obietnica Matki Bożej to światło w ciemności, które prowadzi do odkupienia i wiecznego pokoju. Polska może być tym światłem dla całej Europy.